W pierwszej kolejności zauważmy, że aby powstał wykres funkcji g od x, będziemy potrzebowali troszeczkę prostszej funkcji, to znaczy na początek narysujemy funkcję f od x w postaci pierwiastek kwadratowy z x. Dopiero później, jak zaczniemy przekształcać wzór i wykres tej funkcji, przesuwać wzdłuż osi x, to otrzymamy wzór i wykres takiej funkcji g od x. Zaraz do tego przejdziemy. Na początek może pomyślmy nad dziedziną. Ze względu na to, że pod pierwiastkiem kwadratowym wystąpiła zmienna x, to pamiętajmy, że to, co może znajdować się pod pierwiastkiem kwadratowym, musi być tylko i wyłącznie liczbą nieujemną, czyli większą bądź równą 0. Dlaczego? Ponieważ pierwiastki kwadratowe z liczb ujemnych nie istnieją. Zatem dziedziną takiej funkcji będzie przedział od 0 do plus nieskończoności. Moglibyśmy oczywiście narysować oś, na której umieścilibyśmy rozwiązanie tej nierówności. Wtedy nam troszeczkę prościej będzie opisywało się takie zbiory. Tu mamy 0. Kółeczko jest zamalowane, ponieważ jest dopuszczona równość i od x'ów od 0 idziemy w prawo, tak? Tak jak nam znak nierówności pokazuje. Czyli tutaj mamy właśnie taki zbiór w tym miejscu. O. Od 0 do plus nieskończoności, tutaj jest x. No dobrze, moi drodzy, to już mamy to określone, dziedzina jest, to teraz przejdźmy do stworzenia tabelki. Tu mamy x, a tutaj mamy f od x. Ok. Wstawiam w miejsce argumentu 0. Pierwiastek kwadratowy z x, czyli pierwiastek kwadratowy z 0, to się równa 0. Następnie możemy podstawić w miejsce x jedynkę, bo istnieje pierwiastek, łatwy pierwiastek z jedynki, to jest po prostu 1. Podstawmy teraz czwórkę. Nie podstawiam dwójki ani trójki, ponieważ są to liczby niewymierne, więc ciężko byłoby nam narysować wykres takiej funkcji. Pierwiastek kwadratowy z 4 to 2. I może jeszcze pokuszę się o pierwiastek kwadratowy z 9. To 3. Ok. Później będziemy wykres przesuwali w lewo, jak widzę, więc potrzebujemy na pewno osi Y troszeczkę krótszej, natomiast oś X musi być dłuższa.
Tak, żeby nam się dziewiątka na x zmieściła. Tu mamy x, tutaj jest y, jednostka to jedna kratka. Zaznaczam punkt 0, 0, następnie punkt 1, 1, 4, 2 i 9, 3. 5, 6, 7, 8, 9, 3. I przez te cztery punkty będziemy teraz prowadzili taką krzywą. Nie łączymy tego odcinkami, ponieważ nasza funkcja jest funkcją wykładniczą, czyli funkcją zapisaną w potędze, prawda? Chociaż widzimy pierwiastek, ale pierwiastek łatwo zamienić na potęgę. <clears throat> Dlatego zawsze w takich funkcjach potęgowych otrzymujemy krzywą. Spróbuję narysować teraz tą krzywą. O, ona mniej więcej będzie wyglądała w ten sposób. I to jest wykres funkcji f od x. Następnie chcielibyśmy otrzymać wykres funkcji g od x w postaci pierwiastek kwadratowy z x plus 2. W jaki sposób powstał ten wzór funkcji? Otóż zobaczcie, każde przekształcenie funkcji powstaje według takiego wzoru. Y to się równa f od x odjąć p plus q, prawda? Dobrze znany nam wzór, przynajmniej powinno tak być. I teraz, jeśli wystartujemy od funkcji postaci f od x to się równa pierwiastek kwadratowy z x, to jak w miejsce argumentu wstawię x odjąć p, to pod pierwiastkiem pojawi się x odjąć p. Prawda? I jak przyrównam teraz ten wzór do wzoru funkcji g od x, to zobaczcie, co otrzymamy. X plus 2 tutaj mamy, a tutaj x minus p. To ile wynosi p? Łatwo to policzyć na zasadzie porównań. Minus p jest równe 2, czy minus p odpowiada dwójce. No to może tutaj to policzę. Minus p to się równa 2. Dzielę obustronnie równanie przez minus 1, stąd p równa się minus 2. Taka jest współrzędna x-owa wektora przesunięcia. Minus 2. Współrzędna y-owa jest równa 0. Więc żeby otrzymać wykres funkcji g od x, będziemy musieli przesunąć wykres funkcji f od x o dwie jednostki w lewo. Tak, czyli o wektor o współrzędnych minus 2, 0. No to wracamy do naszego wykresu i teraz, moi drodzy, zaczniemy przesuwać każdy punkt, który widzimy tutaj na wykresie, o dwie jednostki w lewo. Miejsce zerowe ląduje tutaj, następnie ten punkt tutaj, ten tu i ten punkt w to miejsce.
Dobra. Spróbujmy teraz te punkty połączyć. Tak wygląda wykres funkcji g od x. Na podstawie takiego wykresu mamy podać dziedzinę funkcji g. No to widzimy, że funkcja zaczyna się w liczbie minus 2 na x i dąży do plus nieskończoności. No i zapiszmy taką odpowiedź. Dziedzina funkcji g to się równa przedział od minus dwójki do plus nieskończoności.